Witam was serdecznie z tej strony MoNkEyPL i zapraszam was do kolejnego filmiku z gry Call of Duty Advanced Warfare. E, nie pytajcie mnie za bardzo, co to za gameplay, bo niestety n- nie pamiętam. Na pewno nie filmik, który miałem wgrać, e, bo jeszcze go nie zrzuciłem z konsoli przez share'a, prawda, tam na U S B. Ale to w najbliższym czasie się właśnie pojawi. Mm, to już wam mogę zdradzić. E, no, co to tam zdradzałem, nieważne. Nic. E, tam nic nie ma. E, s- na początku chciałbym bardzo pogratulować Sosobowskiemu, że wbił te cholerne gówno. Tak, to jest gówno po prostu, to D N A, to jest ścierwo łyse, po prostu ja nie wierzę, co to może być. Tyle, co ja miałem sytuacji, kurna. Powiem wam, że jakiś czas temu miałem dwadzieścia sześć gunstreak po prostu i, i w-, miałem jeszcze pięć minut meczu, wszyscy mi wyszli, no. Czajcie to? Cała szóstka wyszła. No i co ja miałem zrobić? No, kurna, wiecie, patologia, prawda? Ludzie, tępe społeczeństwo Call of Duty, jak widać, wychodzi, wchodzi, ach, kampi i nic więcej. Ach, dobra. Ja sobie może jednak zobaczę, co tam... A, y, już wiem, co to za gameplay. Jest to, jak zauważyliście, so, y, mapka Solar w trybie likwidacja potwierdzona, to jeszcze było przed patchem, czyli do sześćdziesięciu pięciu punktów, a mm, teraz już, jak wiecie, jest do osiemdziesięciu pięciu. E, I powiem wam, że nie wiem dlaczego, ale ostatnio zacząłem sobie też tam pogrywać, prawda, hardcora i takie gówno, bo zacząłem, nudzi mi się trochę i zacząłem, e, wbijać te broni na diament, bo powiem wam, że fajnie nawet wyglądają one. E, I poszedłem sobie na likwidację potwierdzoną i tak jak na normalu jest, prawda, do osiemdziesięciu pięciu punktów likwidacja, to na hardkorze jest do sześćdziesięciu pięciu. No ja nie wiem, czy to jakiś błąd, czy oni tak specjalnie to zostawili, no nie mam pojęcia, szczerze mówiąc. Ale zobaczymy tam, może w jakimś, e, później hotfixie, czy w patchu takim większym poprawią po prostu. E, też niedługo ma wyjść jakiś patch czterysta bodajże mega, czy coś takiego. Ale nie jestem pewien do końca. E, chciałbym też wam powiedzieć, żebyście sobie, e, jak ktoś nie ma ogólnie, znaczy nie ma, co ja gadam, nie grał w tryb momentum, czyli tam po polsku to będzie impet, E, żebyście sobie naprawdę wypróbowali te nowe tryby, po prostu nowy tryb, czyli na przykład e, ten Impet i ten Uplink, naprawdę bardzo fajne tryby, to są jedne z, e, to są tryby, w których e, można naprawdę dobre wyniki zoba-, e, naczesać, a także filmiki, w-, e, a także tryby gry, w których jest po prostu przyjemnie, jak się na przykład wchodzi z teamem na uplink, to jest po prostu zabawnie. E, biegniesz, e, ostatnio miałem taką też sytuację, że biegłem dosłownie przed e, flagą w-, wroga, czy tam tą kulką, prawda, wskoczyłem w nią i za, za mną już biegło dwóch gości po prostu wrogich. Odwróciłem się i zabiłem ich, kurna, po prostu takie super niektóre akcje można walić. Więc mówię, polecam wam na pewno te dwa tryby. Hardpoint niestety jakoś mi nie przypadł do gustu, tak jak w Black Opsie dwa. A i też e, chciałbym was się spytać, co sądzicie o balansie broni, no może karabiny szturmowe. Ja wam powiem tak, według mnie karabiny szturmowe koszą, po prostu koszą, jeszcze raz koszą. E, wczoraj jak grałem tam z kumplami, to jeden mu-, no mówił, że narzeka strasznie na A K dwanaście, ja nie wiem, o co mu chodziło, dla mnie A K jest po prostu... E, mi się super po prostu nim grało, wbiłem go na diament bez problemu jakiegoś większego. Później nie gram bronią. E, coś się rozłączyło? Dobra, już jest z powrotem. Wybaczcie za małą usterkę, ale mówię, coś się rozłączyło. E, wynik to jest bodajże trzydzieści sześć do ośmiu albo do sześciu, coś w tym stylu. Niestety mm, nie mam teraz podglądu, widziałem tylko po nazwie, który to gameplay. E, I sorry, że też nie pojawił się przez tydzień filmiki, ale jakoś nie dość, że nie mam za bardzo gameplay, znaczy no mam tam dwa jakieś jeszcze, ale nie miałem też weny, żeby za bardzo mówić czy coś. E, następny film najprawdopodobniej pojawi się z jakimś live komentarzem. E, i nie wiem, jak ktoś z was może ma P S cztery i e, wie, nie wiem, jak przez share'a na przykład e, nagrać imprezę, to by był bardzo wdzięczny, jakby gdzieś podesłał linka, bo e, próbowałem tam nie jednym sposobem, ale też nie było słychać, a wiecie, tam live komentarz, jak mnie słychać, a na przykład kogoś w imprezie nie słychać, chyba że pójdą chłopaki na P S, a to zobaczymy. E, dobra, chciałem też wam polecić e, kanał e, Alex zero siedem siedem dziewięć siedem, jest to jeden z klanowiczy, <laughs> e, który ma już tam z czterdzieści bodajże filmików, a e, niecałe czterdzieści chyba subów, trzydzieści dziewięć, tak ostatnio patrzyłem. Chciałem po prostu, żebyście weszli na jego profil, po prostu wcisnęli subskrybuj, tam obejrzeli kilka filmików, aby Aby Alex miał motywację do e, napierdzielania, prawda, gameplay super. O, też ja powiem wam, że oglądam go, oglądam wielu klanowiczów, oglądam Dziekansa, prawda, Bartka, e, no, Pinguina, kogoś tam jeszcze, Przemcia oglądam, prawda. Oglądam wiele osób tak naprawdę, no Sosabowskiego, Kupczyna, prawda. Są osoby, które, które bardzo długo oglądam już. Dobra, e, ja już widzę, że tutaj gameplay powoli się kończy, została jakaś niecała minuta.
Friendly U A V above.
Ja zapraszam was w tym momencie do ocen i subskrypcji. Na razie, cześć.
Kill confirmed. Bombing run ready for orders. Friendly bombing run clearing the way. Your team controls the solar reflection tower. Kill confirmed. Way to tear it up, Sentinel.